Proszę Państwa, zgodnie z tradycją naszej audycji nadszedł teraz czas na mini, na mini wywiad z dyrektorem cukrowni Gosławice w Koninie. Poproszę serdecznie do nas na estradę pana Franciszka Greja, który opowie radiosłuchaczom to, co Państwo być może już wiecie, ale o czym chcieliby się dowiedzieć ci, którzy słuchają nas na antenie. Prosimy serdecznie. O brawa również. Panie dyrektorze, ja wiem, że to jest niełatwe zadanie, ale czy w kilku zdaniach mógłby pan opowiedzieć o tych siedemdziesięciu pięciu latach cukrowni?
Przede wszystkim jak przypomnę sobie, że ktoś tam w Polsce nie słucha, to trudno mi w ogóle mówić o cukrowni.
Ale to będzie za dwa miesiące, więc w związku z tym <laughs> mamy dużo czasu.
Jeżeli, jeżeli pani wspomniała o historii, to sam wyraz już mówi, że to musi być długo i krótko nie można mówić. Ale tak w dwóch słowach, cukrownię zbudowano w latach od tysiąc dziewięćset jedenastego do tysiąc dziewięćset dwunastego. Można powiedzieć, że cała budowa trwała kilkanaście miesięcy i już w tysiąc dziewięćset dwunastym uzyskano pierwsze dwa tysiące osiemset ton cukru.
Tak, to jest ten fenomen, którego sobie nie wyjaśnimy, tak jak z tymi pociągami, które szybciej jeździły przed laty.
No, można to trochę wziąć, zadedykować budowlanym ku rozwadze, aktualnym budowlanym.
Co dalej? Które potem takie lata, które się wyróżniały?
Podczas, podczas całej, no, historii siedemdziesięciopięcioletniej naszej cukrowni wiadomo, były i okresy wzlotów, i były trochę gorsze okresy, mam na myśli lata wojenne, pierwszej i drugiej wojny światowej. I pomimo, że ciągle coś tam w cukrowni ulepszano, poprawiano, to w roku czterdziestym piątym, a więc tam po trzydziestu paru latach pracy cukrowni, cukrownicy znaleźli się w punkcie wyjścia. To znaczy i tak od nowa i kontraktować buraki, i uruchamiać fabrykę, i wielkość produkcji w tym czterdziestym piątym roku wyniosła dwa tysiące siedemset ton cukru, a więc tyle, ile w tysiąc dziewięćset dwunastym.
Trzeba było zacząć od nowa wszystko.
No, lata powojenne to dynamiczny rozwój cukrowni, są tak zwane lata gruntownej przebudowy w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych, ale do dnia dzisiejszego można powiedzieć, że cukrownicy praktycznie co roku dokładają cegiełkę modernizacyjną, usprawniającą, wprowadzając dużo wniosków racjonalizatorskich i z zakładu takiej cukrowni starej, w starych zabudowaniach, technicznie przestarzałej, no, przerodziła się nasza staruszka w zakład, co prawda w tych samych murach, ale zakład o pełnej mechanizacji, automatyzacji procesów z użyciem telewizji przemysłowej do sterowania produkcją.
Cukrownia w Gosławicach słynie właśnie z tych pomysłów racjonalizatorskich, jak dzisiaj podkreślali również i zaproszeni goście, a podobno ubiegły rok należał do rekordowych.
No dobrze się stało, że akurat rok jubileuszu siedemdziesięciopięciolecia załoga nasza uczciła najwyższą w historii produkcją cukru. dwadzieścia sześć i pół tysiąca ton cukru. Mam nadzieję, że zapamiętają to wszyscy cukrownicy i goście zaproszeni, że to jest nasz historyczny wynik.
Macie nadzieję go w tym roku powtórzyć?
No, zawsze z głównym inżynierem tak sobie przed kampanią w oparciu o prognozy buraczane planujemy, co mniej więcej wykonamy i za każdym razem główny inżynier mówi, że no, w tym roku to już nie przekroczymy tej zdolności produkcyjnej, ale jakoś co roku się trochę udaje jeszcze dołożyć do tego wyniku.
To znaczy, że w ludziach tkwi ta sprawa. Panie dyrektorze, taką cechą charakterystyczną waszej cukrowni są te opakowania przezroczyste i plastikowe. Można po prostu odróżnić ten cukier. Można po pierwsze zobaczyć jego jakość, po drugie zawsze jest ten ładny rysunek, taki egzotyczny wielbłąda albo palemki. To domyślam się, że jest związane również z eksportem.
Tak, około dwadzieścia pięć procent naszej produkcji eksportujemy, z tym, że również w tym pięknym opakowaniu z folii polietylenowej dajemy rynek na cukier na rynek krajowy, a szczególnie na nasz rynek koniński. Świadczy to o bardzo dobrej jakości tego cukru, także produkcja krajowa czy eksportowa to jest ten sam cukier, to znaczy bardzo dobry.
Co poza cukrem, jeżeli jeszcze można o to zapytać?
Co poza cukrem? No może takie bardziej pasowne pytanie by było, co my nie robimy poza cukrem, bo praktycznie cukrownia poza cukrem i poza okresem kampanijnym wykonuje wbrew powszechnemu mniemaniu wiele pożytecznych rzeczy. Po pierwsze, remontujemy przeszło osiemset pięćdziesiąt urządzeń, które trzeba sobie zdawać sprawę, że pracują w okresie studniowej kampanii non-stop, soboty i niedzielę, czyli przeliczając to na tak zwany popularny współczynnik zmianowości, to jest jeden przecinek osiem zmiany przez cały rok. I maszyny mają prawo być zmęczone, Ludzie nie. W związku z tym zaraz po kampanii przystępujemy do remontu tych urządzeń. Równocześnie codziennie wysyłamy przez cały okres międzykampanijny sto ton cukru do naszych odbiorców. Przyjmujemy siedemnaście tysięcy ton węgla.
Ile osób liczy załoga? Zapytam w tym momencie.
Załoga liczy trzysta dwadzieścia osób średnio rocznie. Oprócz tego,
Poza kampanią, gdzie są również pracownicy sezonowi.
poza kampanią, w okresie kampanijnym przyjmujemy dodatkowo około trzystu osób.
Panie dyrektorze, stoimy na progu kampanii. Yy, czy myślicie nad tym, aby w tym roku nie było kolejek w momencie, kiedy rolnicy przywiozą z pól buraki?
Jeżeli chodzi o kolejki, to od razu mnie rzuca, jeżeli ktoś wspomina o tym, ponieważ my już praktycznie w naszej cukrowni zapomnieliśmy o kolejkach z burakami.
To znaczy ja z przyzwyczajenia zakładam, że te kolejki są, tak?
Co prawda,
Bo to w, tele, w telewizorze po prostu widać. Zawsze jak jest kampania, to stoją.
tak, to chodzi, chodzi o ładne ujęcie dla potrzeb telewizji, że jest kolejka, ale to jest nieprawda. Po prostu nasza zdolność przyjmowania surowca w cukrowni, tu na samym tylko placu, jest w granicach trzystu pięćdziesięciu ton na godzinę, tak obrazowo mówiąc, to jest gdzieś około pięćdziesiąt pojazdów, czyli wiadomo, że jak na jedną godzinę pięćdziesiąt pojazdów przyjedzie, to to jest kolejka na prawie pięćset metrów. Nie?
Ale ona bardzo szybko.
Ale no tak dla przykładu mogę podać, że jeżeli plantator z odległości piętnastu do siedemnastu kilometrów potrafi ciągnikiem rolniczym trzy razy w ciągu dnia skupu obrócić, to uważamy, że w cukrowni nie ma kolejki.
Panie dyrektorze, podobno pańskim ulubionym kolorem jest kolor pomarańczowy. Skąd się to wzięło?
Jeżeli bym <laughs> miał też czymś zaskoczyć, to bym powiedział, że kolor pomarańczowy to ma właśnie orkiestra tutaj.
No bo to, to oryginalne łowickie z pól, to pola, łąka, tak.
<laughs> A to nie wiedziałem. Ale z tym kolorem pomarańczowym to faktycznie tak trochę mm, dziwnie jest. Jak dziesięć lat temu tutaj przywieziono mnie w teczce do cukrowni, to akurat trafiłem na moment, że z gabinetu grupa transportowa wynosiła stare meble. No, co prawda te meble były mocno sfatygowane, ale były stylowe, były, no, zewnętrzny ich wygląd nie był zachęcający. I wtedy powiedziałem tym y, pracownikom, że słuchajcie, ja, ja nie mam zwyczaju swojej, swojej pracy rozpoczynać od zmiany mebli w gabinecie i proszę pozostawić te meble, a komplet, który został wcześniej kupiony, meblowy, zagospodarować w inny sposób. I W ciągu paru dni najbliższy zakład tapicerski pokrył te meble, a ponieważ nie miał żadnej innej wykładziny jak pomarańczową, w związku z tym się narodził ten, ten ulubiony kolor, tym bardziej, że pierwszą wizytę, o ile sobie przypominam, złożyła pewna kobieta w naszej cukrowni, oficjalną wizytę, i bardzo jej się ten kolor podobał. Skwitowała to, że nareszcie ten ponury gabinet jakiś taki stwarza słoneczny nastrój.
Stąd kolor pomarańczowy jest znakiem również cukrowni Gosławice. Proszę Państwa, ja dziękuję Panu serdecznie. Życzę, aby się Wam tu żyło pomarańczowo i słodko przez następne sto lat. Dziękuję pięknie.